Krówko Kućmo. Dokończmy konferencję prasową wczorajszą na temat efektywności przedsięwzięć inwestycyjnych. Chodzi o niemieckie wiatraki, czyli energię odnawialną, niby pięciokrotnie tańszą niż inne rodzaje energii elektrycznej. Księga Izajasza, pięćdziesiąta ósma, paragraf, nie paragraf, ale werset szósty mówi, żeby zrywać wszelkiego rodzaju pęty bezprawia, jarzmo i inne po prostu zniewolenie. Co na ten temat masz do powiedzenia, krówko? Dlaczego? Bo wczoraj stwierdziłaś, dlaczego na przykład niemieckie y, elektrownie wiatrowe nazwałaś bardzo brzydko szajsem na palu. Już tłumaczę. Otóż, aby postawić taką jedną elektrownię wiatrową o mocy jednego megawatu, trzeba zużyć, tak jak powiedziałem, trzeba przeznaczyć na to cztery ary gruntów ornych, bo nie można nastać w lesie, i oprócz tego zużywa się pod, na stopę takiej elektrowni około sześćset do osiemset metrów sześciennych, tonometrów można nazwać, yy, betonu. Oprócz tego idzie od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu ton stali na jedną stopę. I tak jak powiedziałem, to jest cztery ary gruntu. Aby uzyskać energię o mocy jednego gigawata, to już trzeba przeznaczyć na to czterdzieści hektarów ziemi. Czyli mogłoby się wyżywić na tej ziemi polskich krówek czterdzieści i urodzić czterdzieści cieląt. A my dajemy w zamian za to niemieckiemu budżetowi aż miliard i trzysta milionów euro. To jest przy jednym gigawacie energii. Natomiast gdy chodzi o jeden tewa, ter, terawat energii, to jest już czterdzieści tysięcy hektarów. Te czterdzieści tysięcy hektarów to jest czterdzieści tysięcy krówek i czterdzieści tysięcy cieląt. I niemiecki budżet ma przychód y, po prostu jeden bilion trzysta miliardów euro. Y, To już wczoraj tłumaczyłam, że te czterdzieści, ten jeden terawat energii, te czterdzieści tysięcy hektarów to jest powierzchnia y, taka jak powierzchnia pod zabudowę trzech miast Opole lub dwóch miast Poznania lub Warszawy bez dzielnicy y, Jaka tam ta dzielnica jest? Wawer i Wesoła. Dwie dzielnice. I to jest też czterdzieści tysięcy hektarów kwadratowych. Natomiast gdyby cała energia w Polsce zużywana, czyli sto sześćdziesiąt pięć i pół terawatogodziny, była wytwarzana przez energię wiatrową w oparciu o niemieckie wiatraki, wówczas pod zabudowę, pod na te stopy trzeba by przeznaczyć sześć milionów sześćset dwadzieścia tysięcy hektarów gruntów. To jest jedna trzecia gruntów ornych. Gdzie tu jest opłacalność w sensie pięciokrotnie niższe koszty uzyskania energii niż tradycyjne, konwencjonalne sposoby uzyskiwania energii? Ba, przy tej produkcji, jaką Polska zużywa teraz energii, czyli sto sześćdziesiąt pięć i pół terawatogodziny, budżet niemiecki zyskałby dwieście piętnaście bilionów euro. Czyli ile to jest krotność tego, co są Niemcy dłużni Polsce za zniszczenia z drugiej wojny światowej. Z tego jednoznacznie wynika, że pod zabudowę, pod beton poszłoby obszar siedmiu województw opolskich. Terytorialnie siedem województw opolskich oddajemy z elektrowniami pod elektrownie wiatrowe o mocy takiej, jaką Polska dzisiaj zużywa. Komu to oddajemy? Niemcom. A kto to są Niemcy? Nasi przyjaciele? Nie, to są wrogowie odwieczni Polski. Odwieczni wrogowie Polski i nie tylko Polski, Europy Środkowej. I to jest właśnie przykre. I na tym właśnie chciałabym zakończyć dzisiaj konferencję, ponieważ wyjaśniłam zagadnienie, mówiąc szczerze, betonowego spustoszenia, bo tak to określiłam. Zostały jeszcze dwa zagadnienia: śmierci płodów i akustyczne ogłupienie, czyli broń akustyczna. To będą następne konferencje prasowe. A teraz jestem głodna i muszę pojeść. Pozdrawiam wszystkich Polaków. Aha, jeszcze jedno, krówko. Do kogo kierujesz te słowa? No jak to do kogo? To do mieszkańców dużych miast, bo oni mają decydujące słowo, jeżeli chodzi o wybór i, i o wybór władzy, o demokrację. Oni są w większości. I ba, oni, mieszkańcy dużych miast, z trzeciego, siódmego, trzynastego piętra Warszawy, Poznania, Opola, e, czy też Gdańska, oni są na tym samym poziomie, co ty, chłopku roztropku. Czyli za e, taką krówkę jak ja i dwa odchowane, e, odchowałe, które wykarmiłam własną piersią, e, roczne zwierzątka, e, otrzymują też w granicach po cztery tysiące za sztukę. Tyle kosztuje jeden kot, a tych kotów na tym piętrze trzynastym można trzymać trochę więcej niż trzy sztuki. Czyli co jest ten sam poziom egzystencji. A jak wiadomo, poziom egzystencji decyduje Byt kształtuje świadomość. Bóg zapłać.